Siemanko, w kolejnym odcinku z serii Rozwojowe Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku jest z nami Nice, przywitaj się.
Cześć, siemanko.
No i w dzisiejszym odcinku będziemy kosić yy, Ursusik, dwunasteczka. Będzie z przyczepą, czy tam z przyczepami, bo nie wiem, szczerze. Nawet nie wiem, gdzie ja mam przyczepę. A, tam. <laughs> Z przyczepami. I kombajnik. Najpierw skosimy u mnie. Jak starczy czasu, to ciachniemy jeszcze u Nice'a. Dobra, wyskakuj z kombajnu. Dobra.
Czy ten wy... A dobra, ja sobie to Ursusa. Ej, no.
Dobra, tylko podczepię ci pod przyczepy. No dobra, to wyjedź kombajnem.
Oj, w złą stronę chyba wyjechałem.
Yy, no wyjedź tam, tamtędy, bo tędy to ci ciężko będzie się zmieścić. Dobrze, żeby się...
Którędy? Tu przez silos?
Tam pro... Tam w pra... Nie, tam w prawo właśnie. Bo ja mam...
No właśnie, mi się tak wydaje.
Gdzie ja mam w ogóle pola? A tutaj... Dobra, to najpierw jedziemy w rzepak ciachnąć tamten duży. Dobra, e, dobra, wyskakuj, wyskakuj, ty pojedziesz za mną. Bo ja od razu wjadę w te.
Serio? Mam jeździć sprzętem, który nie ma kogutu. <clears throat>
No. O, ten cały czas na tych kogutach.
No tak.
No nie!
No.
Wózek na header.
Nie zmieściłem się.
Wózek na header trzeba. Chociaż może na styk. A czekaj, weź się, cofnij jeszcze. Ej, no dobra, przekonałeś mnie.
Na drugi odcinek już będzie ten
No, będzie już potem wózeczek. Ale nie sądziłem, że ja... No gdzie jedziesz, baranie, kombajnu nie widzisz? Dobra, tam trochę go zarysowałem, nic się nie stało.
Hmm.
E, napiszcie hashtag żniwa, to wam przypnę serduszko. W ogóle piszcie komentarze, będzie fajnie. Jak w kombajnie. <laughs> mm. Wczoraj, bo wy to będziecie oglądać, mam nadzieję, że w niedzielę, a jak nie, to w poniedziałek, ale raczej w niedzielę. E, także w sobotę e, e, nagrywałem trochę vloga z lasu. Mm, jeszcze coś może na tygodniu do niego dokleję, żeby tak z dziesięć minut chociaż było. To wam jeszcze takiego jakiegoś takiego pomieszańca vloga yy, nagram. Także coś będziecie mieć jeszcze w tym tygodniu dodatkowo. Oprócz farminga. No już, czekaj, czekaj, czekaj.
No i wstaw go tutaj. Ten zestaw na pole. Po co ty tak żeś zajechał, jak wystarczyło tutaj po prostu tak ładnie. Kurde.
Dobra.
Nie jestem pewien, ale chyba nam nie starczy w dzisiejszym odcinku, żeby wykosić też i u ciebie. O.
No patrz, ja jakoś tak przewidywałem.
A ja tu mam w ogóle sto procent nawiezienie?
Nie. Znaczy tak.
Ja, ja wszędzie mam. Facet, kurde. Jestem taki kozak. Że co?
Ej, dobra, ale co ja mam robić? To pytanie głupie.
Na chwilę obecną czekać, aż mi się zbiornik zapełni. A co?
Nic, znam świnią. Ach, mają wodę.
No, dzisiaj meczyk Polska-Francja o szesnastej. Ja obstawiam, szczerze mówiąc, że Polska przepierniczy jak każdy mecz. <laughs> Może tam z jednego gola strzeli Lewandowski albo jakaś inna łajza, znaczy piłkarz. A tak to pewnie nic nie, pewnie, no pewnie przegrają. Ja słyszałem na TikToku chyba, ktoś się śmiał, że y, oby się okazało, że Francja będzie mistrzem świata, to przynajmniej nie będzie takiego wstydu, jak z nimi przegramy. No bo z mistrzem świata byśmy przegrali wtedy. No ale w ogóle śmieszne, że Niemcy nie wyszli z grupy, pojechali do domu, a Polska wyszła z grupy.
Cudem.
No. Jakby te... Meksyk strzelił jeszcze jedną bramkę, tak byśmy też nie wyszli z grupy. A w ogóle nie wiem, nice, nie wiem nice, czy to prawda, ale na TikToku słyszałem, że podobno Polska nie miała na dłuższy czas zarezerwowanych tak jakby miejsc w hotelu i te Niemcy podobno odstąpili swoje miejsca w hotelu, bo Polska wyszła z grupy, a Niemcy nie.
Nie.
A tam w hotelu założyli, że Polska nie wyjdzie, nie wyjdzie z grupy i pojedzie do domu i tylko do tego meczu z Argentyną mieli, Polska miała pokoje wynajęte, czy coś takiego. <laughs> Czaisz to?
Nie wiem, ale wiem, że mi się renu, moja renóweczka z tym... Mm,
A co, ty już zacząłeś kosić, czy co robisz tam?
tym... No nie.
A co robisz?
Nic, podziwiam sobie moją renówkę i maszynki. Ale ta renóweczka to z tym yy, grubem to ładny zestaw. A co, mam u siebie kosić, czy do ciebie przyjechać? Bo w sumie do rzepaku to bym mógł.
Nie. Nie, no dobra, to nie wiem przecież. Albo chociaż w sumie dobra, dawaj. Dawaj, pal tego twojego Droning Boyga. Szybciej będzie.
Bo mówię, do pszenicy, do pszenicy to już bym nie przyjechał, bo jest inaczej.
A te. A kto będzie podjeżdżał?
No ja będę pojechał.
I co, pojedziesz na pole i będziesz potem biegł po dwunastkę? No to jak chcesz się se pobiegać, to proszę bardzo. <laughs> Przecież, że jeszcze nie, nie zrobiłem e, tego jednego okrążenia, a już jest y, siedem i pół minuty odcinka?
Hmm.
Szok! Ale nie no, teraz będę nagrywał trochę krótsze odcinki, tak piętnaście osiemnaście minut i będzie starczyć, bo tak to jak widzę po dwadzieścia minut czy ileś nagrywam, to to nie masz takiej oglądalności. Największą oglądalność ma vlog z koszenia kosą spalinową. No. Tysiąc, chyba już siedemset wyświetleń jest. Pod tym vlogiem. Cześć to?
To git.
No. Jeszcze będę na wiosnę szedł kosić pod granicą, pod, pod lasem, te habzie wszystkie. E, to te. To też z tego nagram. I ja i nice, ciebie też wezmę. E, dobra, czekaj, weź się na razie na... E, tutaj na trawie zaparkuj ten kombajn na razie. I weź dwunastką mi podjedź. I pierwszą przyczepę odkryj. I potem będziemy kosić już obaj. E, no, a te... Tam pod lasem jak będzie, będę kosił, to wezmę cię, to we dwóch będziemy i kosić, i nagrywać. Bo po pierwsze będzie łatwiej mnie nagrać, bo nie będę musiał męczyć się gdzieś telefonu ustawiać czy coś. No tylko po prostu weźmiesz i nagrasz, nie?
E, I będziesz te gałęzie zbierał i tak dalej, to wyrzucał wszystko. Jeszcze nie wiem, czy jest sens pniaki wykopywać, czy nie. Nie, nie ma sensu. To najwyżej co większe jakoś się tam przed potnie siekierą podziobie, czy co, coś i będzie zasyp. Kurde, w ogóle kata trochę mam, więc pewnie będziecie słyszeć. No ale niestety. Bo my to nagrywamy w sobotę, nie? I dzisiaj właśnie mm, cały dzień, jak rano wyszedłem na dwór, to do domu przychodziłem tylko chwilę na przerwę i tyle. I o, dalej robiliśmy. Yy, także wiecie. Ja w ogóle od czwartku gdzieś taki już podziębiony chodzę. Ale dzisiaj to już całkowicie kombosa sobie zrobiłem. Na co ci światła w dzień? Ej, a ile ty kosisz na godzinę?
Dziesięć.
Ile? Ja trzynaście. No. Mówię, i tak to jest, kurde.
Ale już, ale poleciało pole.
No. Chyba że jeszcze w tym, nie wiem, gdzieś w grudniu, styczniu czy w lutym, jak będzie w miarę ładna jakaś pogoda, to dogadamy się jakoś i pójdziemy pod ten las. Bo sąsiad tam już tak w, w szkodę idzie, że ja pierniczę po prostu. No, albo dzisiaj byliśmy w lesie, to tam mamy takie pole i las w jednym takim pasku, taki kawałek. To też poka- pokażę wam na fi- pokazałem wam na filmie, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Mm. I tam jest taki właśnie pasek i obok ma sąsiad pole. I normalnie z siekierką poździabywał te drzewka takie małe, żeby móc się worać lepiej w pole. Czaisz to?
Mhm.
Tam jest miedza pewnie już przesunięta. A teraz w ogóle jak już nagramy odcinek, to pójdę się położyć. To sprawdzę sobie na geoportalu. Czy jest miedza przesunięta, czy nie.
Jak na geoportalu?
No bo jest taka aplikacja, że tam działki można wymierzać, sprawdzać i o takie o. Nawet można zobaczyć, zobaczyć chyba księgi wieczyste czy coś.
No, bo mówię, kurde, ja tu się muszę za to wszystko wziąć, bo tam pod lasem, co ja tam chcę robić, to dziadek, mój pradziadek, sorki, kiedyś zgodził się z, z dziadkiem tego sąsiada, dogadał się, że mówił mój, mój pradziadek tak, tam przy samych drzewach i tak nic nie urośnie, to tam się drogę zrobi, będziesz sobie jeździł do pola. No dobra, dogadali się. Ale teraz ten wnuczek, czy syn, czy ktoś tam tego, tego, tego dziadka, co oni się kiedyś dogadali, no to się odsuwa od drzew dużych. Te drzewka małe, chwasty takie zaczynają rosnąć. On się odsuwa od tych chwastów i już wyszło, że prawie, albo może nawet i ze sze- no tak około sześciu metrów w pole w las drogę se zrobił. Bo jest jakieś około trzech metrów tych chwastów i tego wszystkiego narosło. I jakieś około trzy metry se zrobił dróżkę. Wyjeździł.
A cześć, że ja cię dogoniłem?
O, no to dobrze. Tam tym Holmerem, wiesz, tam niedaleko mnie ten gościu, co ma Holmera, nie? Do buraków.
No, no.
To on się tym Holmerem tam na easy mieści. Nawet gałęzie nie zaczepiają, bo popodcinał. W ogóle to nie jest jego las, ani nie, ani jego pole. A on przyjechał, widzieliśmy nieraz, traktorem z przyczepką, albo z wózkiem, albo z czymkolwiek. E, dawaj, wysypujemy. I te.
A ja nie mam całego.
No wiem, ale po co podjeżdżać, jak można zrobić kółko i wysypać tutaj po prostu. Nie trzeba palić dwunastki tyle. Cofnij trochę, cofnij, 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 bo się nie zmieszczę. Ja muszę cofnąć i pojechać. <clears throat> e, a te. E,
Śmieszny ten rolnik bok jest zrobiony.
no, czekaj, co ja mówiłem? E, a, to nie jest jego las, ani nie jego pole, a on sobie przyjechał i to nie raz, w zeszłym roku, w tym roku, y, przyjechał i te, te grube drzewa, co są, y, w czyimś lesie, nie wiem kto tam ma las, nawet, no to on te grube gałęzie, co tam tak wisiały trochę tam nad polem, y, nad, i nad tą drogą, no to on popodcinał grube, co drobne wrzucił w las, a grube se zabrał na palenie.
No. Także wiesz. Tak to jest. Nie jest.
A ile twój zbiornik ma?
siedem sześćset.
siedem sześćset?
siedem sześćset chyba.
Mhm.
No, ale mówię, kurde.
Czekaj się.
Szok z nimi jest. Albo ten. Ten biały dom, co mieszka tam przy samym lesie u mnie, nie? Co go zawsze mijamy, nie?
No.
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 No to wyobraź sobie, że jego pole kończy się y, przed przystankiem. Jak tam jest przystanek, nie? To jego pole kończy się przed przystankiem.
Mhm.
Od strony jak się jedzie ode mnie, w stronę tego lasu, nie?
Mhm.
No, to jego pole kończy się przed przystankiem. A i to tak było odkąd pamiętam, nie? A teraz, jak ostatnio jeździliśmy, to patrzę, że jest zaorane i zasiane ze trzy metry albo cztery yy, za, yy, przed przystankiem już.
Mhm.
Min, już przystanek jest minięty. Ze trzy, ze cztery metry przystanek już minął.
A rów przestawił.
No, on tam wszystko przestawił. Yy, jedna sąsiadka yy, yy, tej babci opowiadała, że ona widziała, jak właśnie ten gościu yy, zabierzesz na raz, czy się nie zmieścisz? Nie, chyba nie zmieścisz się. Yy, ten gościu brał tura, przyczepę brał i tura do góry podnosił i łamał gałęzie turem. I na przyczepę. I tak kilka przyczep zwiózł. No, albo tam dalej, jak się jedzie do mojego pola, co tam kukurydza była, nie?
Mhm.
To tam pole na samym rogu tamtej drogi, co mówiłeś, że tak podorane, co kamienie na polu leżały ze trzy metry w pole, nie? To, to, jest, to jest jego pole.
No.
I on tak podoruje cały czas.
Mhm.
I aby zachachmęci tylko. No. Albo...
Ty, ale ty mijaka żeś dobrego zrobił.
Jak gdzie?
No, no to patrz.
No ja nie widzę, żeby mijaka zrobił. Nie ma mijaków. A, tu, po prawej stronie mnie.
Mhm.
No kurde, nie zauważyłem.
No patrz, ja bym to zabrał na spokojnie.
No kurde, ale tutaj jakoś nam się slalom wyszedł trochę. Jakśmy kosili.
Yy, no, albo mi tam jedno pole, co taki, co jest w dzierżawie, yy, u tego, co te, co kurczaki ma, nie? Wiesz kto?
No.
No. To jak na tym, na tym jednym polu geodeta wymierzał nam pole, tam jeden sąsiad zaczął się pultać coś, e, to ge- wzięliśmy geodetę i wymierzył nam ładnie pole i okazało się, że ten sąsiad jeszcze musiał tam e, chyba z siedem metrów kwadratowych, nie, cztery albo pięć metrów kwadratowych pola musiał oddać nam. Czaisz ty to? Bo tak, tak się dał, że myśmy się worali i tak dalej, i tak dalej, a okazało się, że on się wpierniczył tyle. Taki kawałek spory. Chyba ze trzy ary się wpierdzielił w pole nasze. <laughs> Ale to myśmy się worali. No, ale to szczegół, nie? I te. I on tam się pultał, no to geodeta wymierzył. No to ta droga, co tamtędy my jeździliśmy, ta żużlówka, nie?
Mhm.
To ta droga jest, jak geodeta sprawdził, to ta droga jest w polu jakiegoś tam gościa już. Bo ten yy, z Białego Domu, nie?
Mhm.
No to on tak się worywał, tak się worał, że drogę całą przesunął w pole tego gościa. Czaisz to?
Ej, weź podjedź dwunastką.
Już moment, zjadę tylko na pobocze. O, ale już dwadzieścia minut jest yy, odcinka, dobra, to to już... Kurde, dwa odcinki zrobię z koszenia u, u mnie w ogóle. O, tu wyszedł jakiś mijaczek, tak? O nie. O, dobra. Tu któryś mijak zrobił, chyba. Tu, a dobra. Mm. No, także... Ten, tego i całe te, trochęśmy pogadali, a to o tym, a to o tamtym. I zleciało dwadzieścia jeden minut już. Czaisz ty to? Szok po prostu. I to w trampkach. Dobra, stój. No hamuluj, kurde. Ja wezmę, podjadę ci, zrobię, e, tak ładnie się ustawię, żeby to było fajnie widać. O, o. Zrobię zdjęcie na miniaturkę. Weź stań, o, stań, nie to, o, wsiądź tak, o. No, dobra. To w dzisiejszym odcinku to by było na tyle i widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale. Cześć!
Cześć.